Już pewnie widzieliście ten klip. Ja go już też zdążyłem obejrzeć. Dziękuję wszystkim, którzy mi wysłali ten link. Było was jakieś 50 osób. Też kilka osób mnie stagowało w tym filmie. Dziękuję za dostarczenie mi tych bardzo cennych materiałów, bo jeśli ktoś nie chce słuchać tego, co ja mówię o Danielu Magicalu, to może posłucha tych ludzi. Może są bardziej przekonywujący, jeśli ja was nie przekonuję. Więc jeszcze, jeśli ktoś tego nie słuchał, posłuchajmy to razem.
To nie da się ubić. Zbanowali go wszędzie.
Ja, jeśli mam być szczery, oglądając dopiero twój film, musiałem wygooglać, kto to jest.
Ja na przykład, widzisz, otarłem się tutaj w momencie 16-17 roku, brzydko powiem, to ścierwo kwitło na YouTubie i YouTube bardzo szybko sobie z tym poradził, no bo to już jest poza granicami moralności ludzkiej, nie?
Mhm.
Bo to, że robimy show, takie jak Idol czy Big Brother i tak dalej, życie. Ale to jednak gdzieś się trzyma w kanonie etyki i moralności. A jeżeli ty robisz, mając ćwierćmilionową widownię, bo wtedy tak to było z tym Magicalem, Rafonixem, Rafatusem, o, samych patusów po prostu. I to było popularyzowane do tego stopnia, że gość na streamach bił matkę pijaczkę, pluł na nią, rozumiesz? I ludzie to jeszcze podkręcali, albo żeby oni się upijali jeszcze bardziej. No to przekraczało pewne granice. No i oni, wiesz, dostali permanentne bany na YouTubie, na twarz. Założę kanał, od razu go YouTube banuje, jak tylko twarz zobaczę.
Mhm.
Telewizja nawet trąbiła już o Magicalu, no bo na tej, wiesz, ulicy, gdzie on mieszkał, on zrobił ludziom piekło z życia sąsiadom, tak naprawdę, wszyscy streamy, wiesz, i wszystko inne. I zobacz, i to wróciło TikTokiem, dlatego na drugim kanale i często właśnie o tym mówię, że no takie ścierwa trzeba niestety piętnować, bo inaczej się tego nie da nazwać, bo on z niczym innym nie wrócił. Ci wszyscy patusy, co byli dookoła niego, zaczęli robić patusiarskie kariery i ci ludzie dalej nic innego nie wnoszą. Siedzą na streamie i zastanawiam się, kto to ogląda. Wchodzę, a to oglądają dziesiątki tysięcy osób znowu i klaszczą im. Jak normalnie igrzyska były w Koloseum i tłum wiwatował, to wtedy gladiatorzy się zabijali.
Mhm.
A ten tutaj, wiesz, prosto, znowu patologia, znowu plucie na własną dziewczynę, jakąś se znalazł, wiesz, dramy z tym, po prostu coś, czego, no wydaje mi się, że nie powinno być. To powinno być raczej zakazane i tępione społecznie. No zobacz Magicala.
Tak, to powinno być zakazane i tępione społecznie. Jest to bardzo krótki, aczkolwiek dosadny klip, w którym Michał Jasionowski w prosty sposób generalnie tłumaczy, jak jest i że nie powinno tego być, nie? Że to jest po prostu ścierwo, którego się trzeba pozbyć. I tutaj widzę jeden taki komentarz, że problem nie z Magicalem, tylko problem jest w osobach, które go wspierają.
Nie możesz powiedzieć ludziom, co mają oglądać. To tak nie działa. Nie możesz iść powiedzieć, nie oglądajcie tego, to jest złe. Tak, nie możesz tego. No bo nie, no, jest wolność. Możesz robić, co chcesz, możesz oglądać, co chcesz. Możesz siedzieć jak debil i oglądać seriale. Możesz siedzieć jak debil i oglądać wiadomości. Możesz siedzieć jak debil i oglądać Magicala. I niestety nie możesz ludziom zabronić, ale możesz się pozbyć Magicala. Ponieważ Magical łamie prawo i to wszystko, co robi, jest niezgodne z wieloma zasadami moralnymi. I jeśli ludzie będą na to pozwalać, to tak będzie. Więc trzeba po prostu złożyć doniesienia o tym, że łamie zakaz streamowania, który ma już od kilku miesięcy, tworzenia treści i publikowania ich w internecie, szczególnie o charakterze zniesławiającym. Ale tutaj właśnie przechodzimy do tej drugiej części. Jednym z linków, który mi został wysłany, był ten link. Jest tutaj zawiadomienie z prokuratury rejonowej Toruń Wschód. I tutaj zawiadamiam o przekazaniu sprawy zgodnie z własnością. Nie, z właściwością, przepraszam. Sekretariat Prokuratury Rejonowej Toruń Wschód w Toruniu zawiadamia, że w dniu dzisiejszym pana zawiadomienie, tutaj data, zostało przekazane do Prokuratury Rejonowej w Grudziądzu zgodnie z właściwością. I można powiedzieć, ej, super, nie? Coś się dzieje. Ale bardzo mnie zdziwiła ta informacja, ponieważ dzisiaj dostałem taką samą, a jeszcze jej nie publikowałem. Dostałem taki sam dokument. Możecie zobaczyć tutaj, jest to dokument adresowany do mnie. I już mówię, coś tu jest nie tak, nie? Skąd ta osoba ma te informacje? Ale na tym dokumencie jest data z dnia 08.04, a na moim dokumencie jest 14.04, więc ta osoba złożyła doniesienie o popełnieniu przestępstwa 6 dni przede mną.
To był ten czas, kiedy ja mówiłem o tym, że należy to zgłaszać i sam osobiście zgłosiłem. Ta osoba zgłosiła to wcześniej. Brawo dla tej osoby. Więc wygląda na to, że nie jestem tylko sam w tym wszystkim, że oprócz mnie jeszcze ktoś działa w tej samej sprawie. Więc chciałbym wam powiedzieć, że również dostałem zawiadomienie o przekazaniu sprawy zgodnie z właściwością, ponieważ Toruń przekazał sprawę na prokuraturę Grudziądz. Z tego względu, że ostatnie miejsce zameldowania naszego bohatera było w Grudziądzu. I jednak mimo tego, że wszyscy mówią, że nie da się nic zrobić, a on jest jak karaluch, takie ścierwo, co zawsze wychodzi, jak nie drzwiami, to oknem i tak dalej, i tak dalej. Nawet na tym klipie, który wcześniej słyszeliśmy. I że bo to jest wina tych ludzi, co go oglądają. Nie. Jeśli chcecie kogoś winić, to tylko siebie, przez to, że nie podjęliście żadnego działania, czy to w tej sprawie, czy w jakiejkolwiek sprawie. Bo bezczynność i narzekanie, że ktoś powinien coś z tym zrobić, nikt nic nie robi. Zadajcie sobie pytanie, co wy zrobiliście w jakiejkolwiek sprawie. Tutaj mamy sprawę patologicznego streamera, który nie powinien być w internecie. Bo nie powinien. To, co on pokazuje, to są treści, które są niemoralne, niewłaściwe, żeby rozpowszechniać je, żeby inni młodzi ludzie w szczególności brali z tego przykład. I to tylko od nas zależy, co my z tym zrobimy. Nie od ludzi, którzy to oglądają, tylko od nas to zależy i jakie podejmiemy decyzje. Także zachęcam wszystkich, którzy czują się z tym źle, co pokazuje nasz bohater, antybohater, do informowania wymiarów ścigania, prokuratury, do informowania komend policji w swoim rejonie, jeśli wiecie, że nasi bohaterowie podróżują po drodze i stanowią zagrożenie, ponieważ kierowca jest w tym przypadku Natalia narażona na stres i bardzo długą jazdę. I jeszcze ma obok siebie gościa, który prowadzi non-stop stream i rozprasza ją w czasie prowadzenia pojazdu, to też zgłaszajcie, bo to też jest łamanie bezpieczeństwa, zasad bezpieczeństwa na drodze, nie? Takie sytuacje. Jeśli potrzeba na to dowodów, wszędzie są szoty z ich streamów. Doprowadzili już do jednego zagrożenia, była stłuczka. Całe szczęście, że nic się nie stało nikomu. Ale kto wie, może będzie następna. Oby jej nie było. Także zachęcam jeszcze raz wszystkich, podejmijcie ten krok. Nie? Wiadomo, te zawiadomienia to będzie również dotyczyło tego, że będziecie wezwani w postaci świadka, żeby dokonać wyjaśnień, dlaczego zawiadomiliście i czy macie jakieś dowody. To też musicie się z tym liczyć, że takie wezwania będą i będziecie musieli się stawić, żeby dokonać wyjaśnień i poprzeć swoje zgłoszenia. Ale tak jak mówię, dowodów jest bardzo dużo i nie wahajcie się, jeśli chcecie się pozbyć ścierwa z internetu, róbcie to, co my.